Trzymaj patelnię, żeby było śmieszniej.
Co tu będę pierdolił? Dobra, chuj.
Witamy w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy wypierdalać różne rzeczy petardami. No. To są nasze itemy, farby, rondelek, gumofilc, ziemniaki, wiaderko. To jest kurwa armata. Tu będziemy wsadzać petardę, potem ziemniaka, upychać i będziemy strzelać.
Trzeba będzie jakoś zamontować, tutaj kładziesz ziemniaka i przypierdolisz patelnią.
Ja miałem plan z tą patelnią, że ty podpalasz petardę, rzucasz mi jak piłkę do baseballa, ja to tak odbiję.
No i co to da?
To nie musi nic dać. A co da? Wsadzenie petardy do gumofilca.
Sprawdzisz, co się stanie. Czy gumofilc jest na tyle silny, żeby wytrzymał takie ciśnienie, kurwa, czy go rozpierdoli. A co ma na celu uderzenie petardy, kurwa, pod ten łopatą?
Nie przeklinajmy tyle w tym odcinku, bo kurwa ja nie będę tego... Tasiemka.
Co to za taśma?
Od Xiaomi.
To puste jest, tak?
Co ty kurwa robisz?
To jest pewne.
To jest pełne.
Na styk. Dobra.
Ja się będę do tego bał podejść.
To jest kurwa działo na trzecią wojnę światową. Jak nas zaatakują Niemcy, to z takiego moździerza będziemy napierdalać ziemniakami.
Dawajcie może gdzieś tam.
Konstrukcja jest dość prosta, każdy wieśniak będzie mógł potrafić coś takiego ulepić. Po prostu potrzebny ci jest kurwa szpadel i wiadro po sypce dla świn, kurwa.
Miałeś nie przeklinać.
Wygląda tak. Zapomniałem. Dawaj detonujemy kurwa ziemniaka na.
No znowu powiedział.
Ale debilu, żeby włożyć w tubę.
Pianka do golenia sprzed 3 lat.
Dawaj w to.
To ta, co ją miałeś na tym.
O w to? Tak. Tylko że trochę tak.
Ale jej nie użyliśmy.
A wsadziłeś tam petardy?
I będę musiał tak. No nie, najpierw ty musisz chyba odpalić, nie?
Nie, no najpierw musisz...
Wrzucasz tego, ja biorę tak i spierdalam.
Może mniejszego ziemniaka wziąć, bo ten jest dość duży.
Dobra.
To jest i tak jeden z mniejszych.
Nie, mniejszy. Pokaż mu pociski.
O, dobra.
Kurwa. No ja miałem kurwa nie przeklinać, a ten może.
No ale ty to robisz tak często, że ja już zapomniałem o tym.
Źle to robisz. Źle, nie tak. Pa, włóż to najpierw.
Ale to spadnie.
Pa, źle. Kolego, nie.
Spadnie.
Patrz. To trzymasz przy tym, czaisz?
Ale ja tak nie lubię. No,
Dobra, niech robi, aby to wyszło. Ja pierdolę. O kurwa.
No kurde. Rakieta, tak zwana.
Ale zajebiście to wyszło.
A ja mam nie przeklinać.
Zajebiście to chyba nie jest przekleństwo.
Nie, zapomniałem, nie.
Moje buty. Zajebiste są te buty. I tanie.
Dziwna jakaś ta izolacyjna.
Nie, normalna, taka zawsze była.
Nie.
Albo była cała czarna, albo
U nas zawsze cała czarna.
W naszych stronach używa się takiej taśmy.
tak. U cyca zawsze była taka.
No to wiem.
Pamiętam.
Była też czarna i czerwona.
Mnie to zawsze dziwiło, jak można używać takiej paskowanej.
Tak, że paskowa.
Jak ja tym sklejałem pod kolem w becie.
W sumie.
Nad kolem.
No i się rozjebało.
No 2 dni przetrwało.
No i tu starczy teraz drugiego X-a.
Jak to się kurwa trzyma na
Czekaj. Poświeć.
O!
słowo honoru.
Poświeć.
Ja pierdolę.
Slow motion jest odpalony, szybko.
Petarda musi być górą. Ładnie.
Ładnie.
Staraj się nagrywać też nasze nas, a nie kurwa moje zajebiste buty.
A, ten skurwysyn ma rękawiczkę. Mi nie dali, zajebali mi ostatnio.
Dobra, teraz sadzimy w ziemniaka.
Jak będzie 15 łapek w górę, napieram boka wokół tego.
Ta, ciekawe czym.
Rowerem.
To jest nasz warsztat. Ja tu miałem fajnego ziemniaka.
Wiemy.
O, widać? Ziemniak z dupą, a ty nadal bez.
Ta petarda się tam nie zmieści.
Nie zmieści się. No. Rozpierdolę tego ziemniaka prędzej.
To wygląda jak petarda w dupie.
Ja nie wiem, kto to nagra.
Ja też nie, bo to trzeba blisko.
No to ja mogę nagrać jak peniacie.
Dobra.
Dostanie ziemniakiem po
<laughs> Ja tam nie chcę ziemniakiem do obiadu.
Gdzie masz zapałki?
Gdzie masz zapałki?
W kieszeni.
No to daj.
<laughs>
W grubych rękawiczkach będę odpalał.
Nie lepiej mi?
Dobra.
Już raz przeżywałem bliskie spotkanie z petardą.
Ja z dynią pamiętam, jak mi w nogę od petardy.
W tych rękawiczkach to ciężkie. Zostaw to. To ma być ciężkie zmaganie teraz. Muszę sam sobie poradzić.
Dostałem. Ale ziemniak zniknął. Dobra, połóż tutaj i wypierdol.
Oj.
Będzie ciężko, kurwa. Daj zapałeczkę.
Oj. Nie mam zapałki.
Kurwa, dawałem cycowi zapałeczkę.
Ja mam.
Pa, co się dzieje?
Ja to od tego spierdalam, nie wiem jakby.
To co tu poleciało tak?
Co tu poleciało?
Co?
To ja widziałem, jak coś leci.
Ja tak samo, takie na początek coś...
No patrzcie. Nic jemu się nie stanęło.
Tu trzeba. W dupę.
O!
Daj taśmę.
A tu jedno.
Gównem.
No.
No bogato.
Dwie?
Dwie.
Tak.
Jak ty je zapalisz?
No, lądy ze sobą złączysz.
No, sprytnie peja.
Dla niektórych to jest za ciężko pojąć, jak można odpalić dwie petardy naraz. A nie dla pejasa.
Za dużo strzelałem petardami.
Gdyby żył za czasów I wojny światowej albo drugiej, to by był pokój na świecie i Polska by była jedynym krajem.
Lekko.
No tak o, po prostu odpalę z palca.
Albo też o taką można.
Ładnie. Nie oszczędza taśmy.
Bo nie moja, dlatego nie oszczędzam.
To jest wyzwanie.
No.
Ja pierdolę.
Czekaj, trzeba zrobić tak.
A taka BHP kurwa.
O, blisko.
Słyszałem, syknął jeba.
Tak samo.
Syknął na mnie.
Syknął.
Czekaj.
Raz wiaderko. Tutaj jest butelka.
Damek! Może petarda, bo przecież ona się paliła i na końcu coś ten.
Ale nie wybuchło.
Widzisz? Tak.
No działa. A żeś dał, nie mogłeś obok tego zrobić, tylko na dziurę wjechać. A ja tym wiaderku, te wiaderko miałem do domu przywieźć w całości.
To mogłeś na patelnię dawać.
Patelnia leży obok, a my to robimy na plastikowym tym. Dawajcie teraz mąkę. No ładnie, ładnie.
A to tak obok, tak? Albo nie.
Pejas, zostaw to już.
Jakby był z nami ten trzeci debil, to by zaraz ściechę posypał i wciągnął.
Pewnie tak. On lubi takie akcje.
Czujesz łap.
Ja też nie. <laughs> Jeszcze jak...
Delikatnie wypłukło, wypłukły. Bo tu mąka była.
Delikatnie ciepły. A nie lepiej włożyć jedną farbę do wszystkich?
Gumofilc! I ziemniaki. Patrz go.
Ja nic nie widzę, jak mi napierdala.
Patrz, jak mu się oczy świecą w czymś. Dobra, z gumofilcem lecimy. Patrz, jak on ładnie się prezentuje.
No i tyle.
Laczon jest twardy.
Gumofilc delikatnie się zgiął.
Od ciśnienia, ale nic mu się nie stało.
<laughs> Załóż. O nie, but na buto.
Stopy nie pokażę.
Dobra, hit dnia, czyli farby.
Ja powiedziałbym, że hitem dnia była ta pianka do golenia.
Ja tak samo, której tak nie wybuchła.
Jakie kolory? Wybierajcie, każdy ma jeden kolor do wybrania.
Kurwa, proste.
O ty, zielony wziął.
Dawaj to!
To ja wezmę niebieski.
No kurwa, bogactwo tej farby u mnie.
<laughs> Znalazłem je w szafce.
Ja pierdolę. Co ja zrobię z taką ilością, która się leje kurwa litrami?
No.
Kurwa, to farba zaschła.
Różowa nie zaschła, bo sprawdzałem.
O. Zaschnięta.
A co z tą? Ty, to też. Ale jest taka ten, tak?
No to masz.
Miałeś nie przeklinać.
Ale wszystko mi wkurwia. Czerwoną.
Fajnie, co?
Fajnie.
Mówię sobie palec. Patrz! Korek został. Dobra, kolejna. Myślałem, że te farby będą bardziej efektywne.
W noc?
A co to? Dostałem w policzek.
O nie.
No i co? Gówno.
Tu został kawałek plastiku.
To co teraz? A! Z patelnią co miałem odbić. Chodź, to bo nic nie widzę. Patrz ile jeszcze. Co najmniej 3. Max 4.
To mamy kurwa.
Jakie słowo. Tylko nie odbij we mnie. O kurde.
Nie trafiłem.
Leje.
Patrz, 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 patrz. Dobra, jeszcze raz. Masz petardy.
I co mam z nim zrobić, kurwa?
To samo co wcześniej.
Rzucić ci, żebyś nie trafił?
Ale jest tak bardziej do góry, nie?
Co?
Tak do góry, tak siup.
A tak rzuciłem! Nie trafi.
Jak on rzuci teraz, to przybliż trochę.
Ledwo co go widzę.
Daj dychę, że nie trafi.
Pewnie tak będzie.
Debil. Widziałeś to?
Widziałem.
<laughs> Kurwa Snoop Dogga, Dana Bilzeriana, Andrzeja Dudę.
Czekaj.
Dobra, stanę.
O, no jak to tu tam.
Jest git.
Gotowy? Tak.
Te petardy są dziwne.
No.
One coraz inaczej strzelają.
Źle kopnąłem.
Zachęcam do zostawienia subskrypcji, dzwoneczka, łapka w górę. Bo jak będzie 25 łapek w górę, to będziemy napalać boka sankami.
Tak jest. Subskrybuj i nie pierdol.